Złota Księga Bajek. Opowieści ze wszystkich stron świata. Wydawnictwo Wilga. Siedem kruków. Dawno, dawno temu, daleko stąd, w samym sercu wysokich gór, znajdowała się zielona dolina. Doliną płynął strumień o kryształowej wodzie, a nad strumieniem pewien leśnik zbudował sobie dom z kamienia. Leśnik miał żonę, siedmiu synów i jedną córkę. Ciężko pracował, wiele czasu spędzając poza domem. Wychowywanie dzieci spadło więc na barki żony. Córka nie sprawiała żadnych kłopotów. Była bowiem ładna, miła i pomocna. Utrapieniem natomiast byli niegrzeczni, nieposłuszni i kłótliwi chłopcy. Zupełnie nie słuchali matki, co bardzo ją martwiło. Kiedy mąż wracał do domu, zmęczony po całym tygodniu pracy, nieszczęsna kobieta nie chciała mu przysparzać dodatkowych kłopotów narzekaniem na złe zachowanie synów. Nie rozumiała, że ukrywając zmartwienia przed mężem, pogarsza jeszcze sytuację. Chłopcy stawali się zupełnie nie do wytrzymania. Wykorzystywali nieobecność ojca i czuli się zupełnie bezkarni. Najbardziej cierpiała siostra, ponieważ kochała swych braci, mimo że byli źli, ale nade wszystko kochała matkę. Była jednak najmłodsza z rodzeństwa. Bracia więc nic sobie nie robili z jej uwag. Pewnego dnia chłopcy zrobili coś naprawdę okropnego. Otóż w lesie rósł pewien gatunek trawy szczególnie niebezpieczny dla zwierząt. Leśnik zawsze powtarzał synom, aby pilnowali kóz i nie pozwalali im zbliżać się do tej trawy. Tymczasem pewnego dnia okrutni chłopcy napchali worek tą właśnie trawą, a potem wymieszali ją z przygotowaną paszą. Kozy i krowa rozchorowały się, miały wzdęte brzuchy i cierpiały takie boleści, że w ogóle nie mogły wstawać. Nie będziemy mieli już więcej mleka, nie będzie z czego robić sera, rozpaczała matka. Jak my przeżyjemy?
A złośliwi synalkowie tylko się śmiali, nie zdając sobie sprawy ze spowodowanej szkody. Kiedy tak się śmiali, matka, straciwszy w końcu cierpliwość, zawołała: Bodaj żeście byli krukami, a nie moimi synami! Ledwie wypowiedziała te słowa, tajemnicza chmura zakryła słońce, stało się nagle bardzo zimno, a chłopcy zamienili się w kruki i odlecieli z głośnym krakaniem. Matka tak się przeraziła i tak bardzo pożałowała swych słów, że aż zemdlała. Gdy następnego dnia ojciec wrócił z pracy do domu i dowiedział się, co się stało, bardzo się zmartwił. Próbował pocieszać żonę, że to nie jej wina, iż spełniło się straszne życzenie. W domu zapanował smutek i przygnębienie. Minęło sporo czasu i mała dziewczynka podrosła. Nadal pamiętała braci i rzadko kiedy się uśmiechała. Pewnego dnia poprosiła matkę, aby pozwoliła jej iść na poszukiwanie chłopców. Znajdę ich, czuję to. Wiem, że muszę iść i że na mnie czekają. Pozwól mi ich szukać, matko, i pobłogosław na drogę, prosiła. Matka nie mogła oprzeć się prośbom córki i dziewczynka wyruszyła z domu, zabierając ze sobą małe zwiniątko z jedzeniem. Szła dwa dni przez las, kierując się ku górom. Wkrótce nie miała już nic do jedzenia, ubranie podarło się na niej, czuła chłód i zmęczenie. Trzeciego dnia o świcie zobaczyła we mgle dziwny mały domek. Coś się do tego domku ciągnęło, mimo że był ponury i nie wyglądał zachęcająco. Kiedy znalazła się w środku, zobaczyła niewielki stolik, a na nim siedem misek. Serce zabiło jej mocniej. Być może znalazła to, czego szukała. Zobaczyła jeszcze stojący na ogniu duży garnek pełen owsianki. Dziewczynka była bardzo głodna, więc nałożyła sobie do miski trochę strawy i zjadła z apetytem. Potem poszła na górę. Znajdowała się tam mała sypialnia i siedem łóżeczek, każde nakryte inną derką.
Łzy napłynęły dziewczynce do oczu, ponieważ zdała sobie sprawę, iż znalazła swych braci. Zmęczona przebytą drogą i przeżyciami, położyła się na jednym z łóżek i zasnęła. Po jakimś czasie drzwi wejściowe otworzyły się i siedem kraczących kruków weszło do środka. Zaraz zasiadły wokół kuchennego stołu. Ktoś wyjadł nam trochę zupy, powiedział jeden z nich, znalazłszy miskę po owsiance. Ale kto się by tu do nas wybrał? Rzekł drugi. Nikt nigdy nie będzie nas szukał, dodał trzeci. Kiedy kruki skończyły jeść, naciągnęły na łby szlamfyce i udały się na spoczynek. W sypialni znalazły śpiącą dziewczynkę. Ależ to jest! Zaczął jeden z kruków i delikatnie dotknął dziobem warkocza dziewczynki. Tak, to jest nasza siostra! Wykrzyknęły wszystkie chórem. W tym momencie dziewczynka otworzyła oczy i kiedy zobaczyła, że otaczają ją wielkie i brzydkie ptaszyska, przestraszyła się. Tymczasem jeden z nich przemówił zadziwiająco łagodnym głosem. Czy jesteś naszą siostrą? W odpowiedzi dziewczynka zerwała się z łóżka i wyciągnęła rączki. Znalazłam was! Znalazłam! Nareszcie jesteśmy razem! Siedem kruków spojrzało na nią ze smutkiem, a jeden z nich rzekł. Nie boisz się nas? Nie brzydzisz się? Dziewczynka uścisnęła wszystkich po kolei. Kocham was bardzo mocno i nawet jeśli zamieniliście się w kruki, jesteście nadal moimi braćmi. Usłyszawszy to, kruki wzruszyły się i zaczęły płakać. Dlaczego nie wrócicie ze mną do domu? Zapytała dziewczynka. Bardzo chciałybyśmy wrócić, odpowiedziały kruki. I bardzo żałujemy swego złego postępowania, ale czy możemy pokazać się rodzicom w takiej postaci? Matka przyjmie was takimi, jakimi jesteście. Jestem tego pewna. Ciągle płacze i myśli o was, odpowiedziała dziewczynka. Po długich naleganiach przekonała w końcu braci, aby wraz z nią wrócili do rodzinnego domu.
Nie musimy wspinać się po górach. Pofruniemy i zabierzemy cię ze sobą, powiedzieli bracia. Kiedy już mieli wyruszać, najmłodszy z nich zawołał. Zaczekajcie chwileczkę, zabierzemy dla matki w prezencie wszystkie te błyskotki, które znaleźliśmy. Są naprawdę piękne, powiedziała dziewczynka. Podobają ci się? Może są drogocenne. Kiedy my, kruki, widzimy coś błyszczącego, nie możemy się powstrzymać i zaraz to porywamy. O, ten tutaj błyszczy bardziej niż inne. Może to diament, rozmarzyła się siostra. Wreszcie wyruszyli. Z góry świat wyglądał całkiem inaczej. Początkowo dziewczynka trochę się bała, ale siedem kruków trzymało ją mocno i czuła się bezpiecznie. Wreszcie oczom ich ukazała się dolina, strumień i domek. Na podwórku nie było nikogo i dziewczynka powiedziała: Poczekajcie tutaj, pójdę i zawołam matkę. Cichutko weszła do kuchni i zobaczyła nieszczęsną kobietę opartą o stół i zapłakaną. Uściskała ją i ucałowała, mówiąc: Matko, jestem z powrotem i mam dla ciebie niespodziankę. Jesteś nareszcie! Myślałam już, że utraciłam cię na zawsze. Po czym wyszła na podwórko i zobaczyła kruki. Moi biedni synowie, jakże za wami tęskniłam. Żałuję, że wypowiedziałam wtedy to przekleństwo. Matka nie powinna nigdy mówić podobnych rzeczy przeciwko własnym dzieciom. My też żałujemy, że byliśmy tacy podli. Przepraszamy za wszystko, kajały się kruki. W końcu wszyscy razem zaczęli płakać, żałując tego, co się kiedyś stało. I wtedy podziałał kolejny czar. Siedem kruków na powrót stało się chłopcami. Ojciec, usłyszawszy, że coś się dzieje, wybiegł z domu. Bogu niech będą dzięki, że mogę znów oglądać moje dzieci, wołał. Mijały lata i szlamfyce kruków były jedyną pamiątką tej wzruszającej historii. Kamienie zaś, które kruki przyniosły matce, okazały się drogocenne, także skarb zapewnił rodzinie dostatnie życie. Przekład Katarzyna Zawadzka, czytała Yumi.